Ty, Marian, może byśmy coś pierdolnęli, co?
Ale co ty taki niespokojny jesteś? Kurwa, Zdzisław. Coś ty tak chodzisz dzisiaj mi niewyraźnie.
Jak niewyraźnie? Przecież normalnie wyglądam.
Ty, Zdzisław, ale ty mi coś dzisiaj jesteś taki nie za bardzo wyraźny.
Ty, Marian, ale kurwa, co ci przeszkadza? Co ci przeszkadza? Przecież normalny jestem, nie?
Co ty robisz, kurwa?
Dawaj, Marian, ze mną potańczysz trochę. <laughs>
Zdzisław, coś ty ochujał, będę tańczył z tobą. Ja pierdolę, to potrzeba tego jakiegoś materiału do tego.
O, to, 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 mistrzuniu! Dobrze prawisz, dobrze prawisz. Dobrze prawisz.
Albo chuj, ja sobie dzisiaj chyba se pierdolę jakiegoś browara, nie będę nic innego robił chyba. Się wyłożę i będę leżał.
Browara? Marian, coś ty ochujał? Browara? Nie dam rady chyba.
Dasz radę, dasz radę, ja pierdzielę, no przecież już tyle razy odstawialiśmy to wszystko, było wszystko dobrze, a ty znowu to robisz. Dawaj, pierdzielniemy po browarze i tyle. No i nie musimy nic innego robić. Zdziu, a do kogo ty dzwonisz?
Halo? Siema, Wąski. No, masz? Kiedy będziesz? Za ile? Za 3 minuty! <laughs> Mam cię, ptaszeczku, to zapraszam cię serdecznie już do mnie. <laughs> Zapraszam, zapraszam. No nara, do usłychu, do zobaczenia. Ciao.
Zdzichu, kurwa, ty to masz jednak najebane w głowie. Zamiast usiąść spokojnie, wypić sobie po piwie. Sorry, ale ja się wycofuję. Nara.
Marian, Marian, ale on zaraz będzie, on zaraz będzie, on 3 minutki będzie zaraz. Ty, słyszałeś? Słyszałeś to już? Ktoś chyba dzwoni. Słyszałeś, Marian?
Zdzichu, kurwa, co ci dzwoni znowu? Przecież to dzwony w kościele napierdalają. Co ci dzwoni? Ty już myślisz, że to Wąski jedzie?
Nie ma ich w domu. Słyszałeś? Idę. Siema, siema Wąski. Co tam? Masz? No mam. Ale dzisiaj coś innego.
Siema Wąski, siema.
Co innego? Co innego? A co masz takiego? Dawaj, dawaj, dawaj.
No, macie tutaj, ale powiem wam szczerze, uważajcie na to. Uważajcie z tym. Mocna rzecz.
Okej, okej, mordzia, dawaj, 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 dawaj.
Spoko. Jak coś, to dzwoń. Ale wątpię, że dzwonisz. Nara.
Maria! Maria! Co się odjebało? Ja pierdzielę. Ale odjazd.